Już uczę angielskiego wiele lat i prawie zawsze, jak rozmawiam po angielsku z Polakami i mówię what's up, to oni niepoprawnie mówią good. I to w ogóle nie ma sensu, bo what's up jest mniej więcej tak jak co nowego albo co się dzieje. To wyobraź sobie, że ktoś ci mówi: hej, co się dzieje u ciebie? I ty mówisz: dobrze. To nie ma sensu. I tak to właśnie jest, jak mówisz good, jak ktoś mówi what's up. To dzisiaj się nauczysz, jak poprawnie odpowiedzieć na pytanie what's up.
Instytut Lingwistyki przedstawia.
Też tutaj szybko powiem, że Instytut Lingwistyki ma kursy z angielskiego i z różnych języków. To jak chcesz więcej informacji, jak chcesz wiedzieć o naszych kursach, to jest link na dole w opisie, to sprawdź go i żebyś wiedział, każdy kurs to masz dostęp do aplikacji, też do podcastów i do native speakera. Ale a propos native speakerów, to musisz wiedzieć, że bardzo często native'i mówią what's up. I tak samo jak how are you, to jest prawdziwe pytanie i ty wybierasz, jak chcesz odpowiedzieć na to pytanie. Jak chcesz traktować how are you jako przywitanie i nie jako pytanie, to możesz, to wtedy mówisz good. How are you? Albo good. How about you? I z what's up też możesz tak zrobić. Tylko że wtedy powiesz not much. You? Albo ktoś powie hey, what's up? I ty powiesz not much. What's up with you? Albo może what's up? Not much. And you? To to jest taka standardowa odpowiedź. Hey, what's up? Not much. What's up with you? Albo też możesz powiedzieć not much. How are you doing? Albo not much. How are you? Też z mojego doświadczenia, wiesz, ja się wychowałem w Filadelfii i tam my używaliśmy what's up jako przywitanie. Że ktoś mówi tak, hey, what's up? I potem ja bym powiedział, yo, what's up? Ale nie możesz po prostu powiedzieć good. Jak ktoś mówi what's up i ty mówisz good, czy wiesz, jak głupio to brzmi? Jak ja bym komuś powiedział what's up i oni by powiedzieli good, to ja bym pomyślał, czy oni mówią po angielsku? I jak to jest twój znajomy albo twój przyjaciel, ok, i się spotykacie i oni mówią what's up, to możesz im powiedzieć, co się dzieje w twoim życiu. Bo to znaczy tak, hej, co nowego u ciebie? Albo co słychać? To oczywiście jak gdzieś przechodzisz, albo jesteś w sklepie, albo ktoś mówi what's up i tak, wiesz, to nie jest długa interakcja, to jest krótka interakcja, to wtedy po prostu możesz powiedzieć not much, how about you? Albo what's up? Ale jak to jest ktoś, kogo znasz, to odpowiedz na to pytanie. Po prostu powiedz im, co jest nowego w twoim życiu. Szczególnie jak masz coś ciekawego do powiedzenia. Jak nie masz nic ciekawego do powiedzenia, To powiedz not much. How about you? Też jak ktoś powie, hey, what's up? Możesz powiedzieć, ah, same old shit. To znaczy, że tak, a, te same stare rzeczy, albo tak nic, nic specjalnego może. Ale jak nie chcesz powiedzieć shit i słyszysz, to jest shit, to nie jest shit, to nie jest i, to jest i, shit. To możesz powiedzieć, a, same old shit, albo a, same old, same old. Ale posłuchaj, jak mój przyjaciel mnie spyta what's up i my siedzimy razem i rozmawiamy, okay, albo nie wiem, to jest ktoś, kogo znam, to ja im powiem albo to, co się działo w moim życiu ostatnio, coś ciekawego oczywiście, albo im powiem, co przed chwilą robiłem albo skończyłem robić. Na przykład może się z kimś spotykam gdzieś i oni mówią, hey, what's up? Ja powiedział, hey man, what's up? Yeah, I just finished work. To mam nadzieję, że widzisz, czemu to by nie miało sensu, żeby powiedzieć good. Mi się wydaje, że z jakiegoś powodu wszyscy Polacy myślą, że po angielsku tak każde pytanie nie jest pytaniem, że ktoś mówi how are you, to nie jest pytanie. Ktoś mówi what's up, to nie jest pytanie. Ktoś mówi hey, what are you up to? Albo hey, what are you doing? To też nie jest pytanie. Nic nie jest pytaniem. Ale to jest twój wybór, czy będziesz to traktować jako poważne pytanie, czy jako przywitanie. Ale oczywiście to są takie rzeczy, które musisz po prostu poćwiczyć i się osłuchać i używać ten język. To jak chcesz poprawić swój angielski i chcesz naszej pomocy, to sprawdź na dole w opisie, bo tak jak mówiłem, tam są nasze kursy z angielskiego, też z innych języków i z każdym kursem masz dostęp do native speakera, to oczywiście wtedy to ci pomoże, żeby tak mówić bardziej naturalnie. Też są podcasty, gdzie możesz słuchać różne rzeczy po angielsku, możesz się osłuchać i też mamy aplikacje i wiele, wiele więcej. To sprawdź nasze kursy tam na dole w opisie i się zobaczymy niedługo. Na razie. Cześć.